Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt w czytaniu na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kochani, w tym miesiącu zrobię troszeczkę inne czytania dla Was. Podzielę je na czytanie ogólne, gdzie będą karty, przekażą Państwu wszystkie informacje, które chciały, będą chciały przekazać. Informacje ogólne dotyczące wszystkich osób spod znaku Bliźniąt. Będzie również czytanie dla singli oraz czytanie dla par. Także kochani, zaczynajmy. Ja mam już karty wstępnie, wstępnie przetasowane. Zobaczymy, co energie, energie ogólne nam tutaj pokażą. Zobaczmy zatem. Bliźnięta maj dwa tysiące dziewiętnasty dla ich najwyższego dobra. O. Mamy skoczki tak zwane, czyli karty same tutaj jak gdyby podczas tasowania wyskakują z tych, z tych skoczków, bo możemy odczytywać pierwsze, pierwsze niezależne informacje. Wyskoczyła nam tutaj karta wieży, więc niewątpliwie coś się tutaj u, u naszych bliźniąt wydarzy nagle, bardzo niespodziewanie. Konsekwencje tego będą trwały, będą trwały bardzo długo. Zobaczymy, czy będziemy mieli również powtórzone te informacje już w rozkładzie. Zobaczmy zatem. Okay. Na pewno, na pewno karty chcą Wam tutaj pokazać, na pewno karty Wam chcą tutaj pokazać taką sytuację, że nadszedł w Waszym życiu czas na zatrzymanie się, tak? Czas na, czas na zatrzymanie się, albo już jesteście w takiej sytuacji, gdzie niewątpliwie wymagane jest, jest taki moment właśnie odpoczynku, wstrzymania działań, zatrzymania się. Jest to karta, która mówi często o, o chorobie, jest to karta, która mówi często o potrzebie na przykład skorzystania z sanatorium. To są rzeczy, które mówią o tym, że Wasz organizm jest tutaj po prostu w jakiś sposób y, wyeksploatowany, w jakiś sposób, w jakiś sposób zmęczony. Naprawdę jest tutaj potrzeba, jest tutaj potrzeba, mm, takiego opo-, odpoczynku. Y, mam tutaj informację na temat tego, że Wy naprawdę bardzo dużo, bardzo ciężko pracujecie, tak? Macie wypracowaną, y, macie wypracowaną jak gdyby swoją pozycję. Pokazujecie się tutaj w karcie Króla Pentakli, tak? E, czyli osoby, która, e, zamożnej, osoby, która dobrze sobie radzi z finansami. Często jest to karta, e, biznesmena, m, często jest to karta materialisty. I jak gdyby to, mm, to, co tutaj, e, idzie w tej karcie, to, co pokazuje się jak gdyby, że Wy naprawdę, naprawdę włożyliście w ostatnim czasie w coś bardzo duży wysiłek, tak? Bardzo duży wysiłek, nad czymś bardzo ciężko pracowaliście, nad jakimś projektem, coś tutaj się działo, czy w coś inwestowaliście. Kosztowało Was to niewątpliwie, niewątpliwie, y, dużego, y, dużego wysiłku, tak? W tej chwili, po, po tym, co zrobiliście, po tym, co, w co zainwestowaliście, w co włożyliście tyle swojej pracy, oczekujecie na plony, ofe-, oczekujecie na efekty tego, co zrobiliście, tak? Natomiast jest tutaj pokazane naprawdę skrajne zmęczenie. Ta, y, ta karta czwórki mieczy nazywana jest małą tarotową śmiercią, tak? Czyli tutaj naprawdę jest potrzeba, mm, potrzeba, jest taka informacja w tym czytaniu, że naprawdę dość, naprawdę trzeba się zatrzymać, naprawdę trzeba odpocząć, naprawdę, y, trzeba wyjechać gdzieś na urlop, trzeba poświęcić ten czas tylko i wyłącznie sobie, ponieważ naprawdę są tutaj takie, takie informacje, że to wasze zdrowie, y, wasza energetyka jest naprawdę poważnie, y, poważnie nadszarpnięta. I nie martwcie się, ponieważ, y, w to, co zainwestowaliście, to to jak najbardziej przyniesie Wam, y, przyniesie Wam te plony, tak? Y, I po tym odpoczynku, y, po tym chwili zatrzymania zaczynacie zupełnie jak gdyby z nową siłą, z nową energią, tak? Macie kartę, kartę początku, kartą zerową głupca, czyli to jest, to jest początek, tak? To jest, to jest początek. Ten projekt został zamknięty, jest czas na odpoczynek. Nabierzcie siły przed nowym początkiem, bo nowy początek, nowe inwestycje, nowe działania, nowe rzeczy, mm, przyjdą do Was, y, przyjdą do Was tutaj, tutaj za chwilę. Ale proszę pamiętać o tym, żeby naprawdę nie nadwyrężać siebie. Nie ma ludzi niezastąpionych, kochani, a Wasza energetyka, Wasze zmęczenie tutaj, y, tym ostatnim czasem, ostatnimi sytuacjami jest naprawdę, mm, naprawdę ewidentnie, wyraźnie pokazane, pokazane w kartach. Dbajcie o siebie, kochani, dbajcie o siebie. E, zobaczmy teraz, co tutaj dla naszych singli. Dla naszych singli spod znaku bliźniąt. Bliźnięta, single, maj dwa tysiące dziewiętnasty. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt. Dla wszystkich singli na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku dla ich najwyższego dobra. No bliźnięta, zobaczmy, co tu u Was. Co tu idzie do bliźniąt.
O. Mamy tu jakieś szybkie, szybkie wiadomości, mamy tu jakieś informacje, dostaniecie w ogóle jakąś wiadomość, a dostaniecie jakąś taką wiadomość, która dosłownie może Was zwalić z nóg, tak? Mamy szybką wiadomość, wiadomość taką bardzo bolesną, która może tutaj u Was wywołać takie poważne stany mm, mm, emocjonalne, tak? Poważne stany emocjonalne. I mamy tutaj Królową Pentakli. Ta wiadomość może dotyczyć ciąży jakiejś kobiety, tak? To jest takie tylko z przełożenia tutaj. Zobaczmy pierwsze informacje. Mogą być zupełnie niezależne z rozkładem, który za chwilę tutaj rozłożę, ale u niektórych osób spod znaku bliźniąt takie rzeczy mogą, takie informacje mogą tutaj jak najbardziej, jak najbardziej w maju dotrzeć. No więc zobaczmy, bliźnięta single. No więc single mają tutaj przygodę, niewątpliwie przygodę, przygodę, która wiąże się na maj, tak? Przygodę, która wiąże się tutaj e, z, kochani, z, ze skrzywdzeniem kogoś, ze skrzywdzeniem tej drugiej strony. U Was pokazuje się, że Wy naprawdę będziecie tutaj w takich, w takich energiach, w takich energiach depresyjnych, będziecie w konflikcie z samym sobą, ale też z otoczeniem, ponieważ Wasz partner, macie partnera, macie partnerkę, z którym, z którym coś was, coś was, coś was łączyło, tak? Coś Was łączyło. Nie jest to relacja, która, gdzie tworzycie jakieś wspólne gospodarstwo domowe, nie jesteście parą, tak? To jest, to jest, to jest jakaś luźna, tak? To jest jakaś luźna, luźna relacja, która Was kosztowała tutaj jak gdyby bardzo dużo, dużo uczuć, dużo emocji wkładaliście w to. Natomiast ten Wasz partner, ten wasz, Wasza partnerka traktuje to raczej jako dorywczą, powiedziałabym, przygodę, dorywczą znajomość. Przychodzi, odwiedza, kiedy się mu podoba, czy jej podoba, kontaktuje się lub odpowiada na Wasze wiadomości wtedy, kiedy jemu czy jej jest to wygodne. I Wy tutaj jak gdyby yy, tak czy inaczej ciągle pozostajecie stanu wolnego, ciągle jesteście singlami, chcielibyście poukładać sobie w końcu to życie, chcielibyście, aby ten partner yy, czy partnerka w końcu się na coś, na coś zdecydowali, ale tutaj jest taka też sytuacja, że, że Wy, kochani, będziecie się Będziecie się od tej osoby odcinać. Przychodzi tutaj w maju ktoś zupełnie, zupełnie inny. Powiecie temu swojemu przyjacielowi czy przyjaciółce, że o swoich, o swoich zranionych uczuciach, o niespełnionych oczekiwaniach i Wy idziecie tutaj, kochani, w nową drogę, tak, zupełnie z kimś innym. Dostaniecie jakąś wiadomość, skontaktuje się z Wami ktoś. To są wiadomości, które mogą być, kochani, jakaś znajomość nawiązana przez internet, przez media społecznościowe. Wy tutaj z taką osobą jak gdyby wchodzicie najpierw w relację taką pisemną, tak? I potem, potem to się przeradza już dosłownie w jakieś takie działania, bo Wy tu podejmujecie jakieś decyzje o niedalekiej podróży lub ten Wasz właśnie internetowy znajomy czy znajoma o, o tej podróży do Was. Są to niedalekie podróże, podróże dotyczące obrębu kraju, obrębu kraju, w którym mieszkacie. Także takie informacje tutaj, tutaj na maj. Być, być może ta relacja, która gdzieś tam została przez ten internet, przez te media społecznościowe nawiązana, trwa już od jakiegoś czasu, natomiast definitywnie w maju tutaj następuje zakończenie tej relacji z tym waszym obecnym partnerem, nie partnerem, który nie, nie wie sam czego, czy partnerki, która sama nie wie czego chce. I Wy po prostu wchodzicie tutaj w maju w relację z tą, z tą nową osobą, z tym nowym mężczyzną, czy z tą nową kobietą. Jest to osoba samotna, jest to osoba, jest to osoba mm, ogarnięta zawodowo, ogarnięta finansowo, żyje w pojedynkę, jest to singiel, singielka tak samo jak i Ty. Jest to osoba, która nic nie ukrywa, przyjdzie do Was naprawdę szczerymi intencjami, ze szczerymi uczuciami, kochani. Będziecie mogli się cieszyć w końcu z tej osoby. To jest taka podstawa do tego, aby tworzyć z tą osobą naprawdę związek taki, taki partnerski, tak? Równe oczekiwania, równe dążenia i naprawdę fajnie, naprawdę fajnie ma szansę się to, się to rozgrywać. Kochani, mam tutaj jeszcze kartkę, kartę szóstki mieczy, która mówi również o tym, że w tej karcie są zawarte dwie informacje. Trudne czasy, zmiana punktu widzenia, omijanie trudności dzięki wysiłkowi, tak? To jest, to jest jedna informacja. Podejrzewam, że ta informacja będzie dotyczyła właśnie um, tego definitywnego rozstania z tą osobą, w której, w której byliście w kontakcie do tej, do tej pory. I ta karta ma również drugie znaczenie, to jest miłość, szaleni kochankowie. I to na pewno dotyczy tej nowej osoby, z którą macie szansę tutaj w maju jak gdyby tej osoby z, z internetu, tak, jak gdyby z tą osobą budować tutaj fajną relację. Także bardzo się cieszę, czekajcie, rozglądajcie się, nie przegapcie szansy, zamykajcie rzeczy, które są niebudujące, które Was nie budują, nie prowadzą naprzód i nie uszczęśliwiają i podążajcie jak najbardziej, kochani, w coś nowego, w coś pięknego, aby, aby to czyniło Was szczęśliwym po prostu, aby to czyniło Was najzwyczajniej w świecie szczęśliwymi. Dobrze, kochani, zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze dla par. Co dla par spod znaku bliźniąt na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co tu mamy? Aha. E, taka informacja tutaj z tych naszych skoczków, kochani, ostrzeżenie tam od sił wyższych, anioł tutaj podpowiada, ty się nie ruszasz, ty się nie ruszasz, nic nie robisz. Masz po prostu, jesteś w zawieszeniu, tak? Jesteś w zawieszeniu. Jeśli nic nie zrobisz, nie zadziałasz i tak dalej, bieda, problemy finansowe w maju, rusz się, po prostu rusz się, tak? Ten rycerz pentakli, on nic nie robi, stoi w miejscu, stoi w miejscu. Rusz się, bo w maju możesz mieć naprawdę poważne problemy finansowe. To jest horoskop dla par, ale te skoczki tutaj wylatują, informacje, które się pokazują, zawsze warto odczytać, ponieważ one dotyczą właśnie Was, właśnie osób spod znaku bliźniąt, tak? Więc jeśli troszkę tutaj powiało u Ciebie jakimś rozleniwieniem, lenistwem, słoneczko wiosenne zapachniało, to kochani, na pewno nie jest to czas na to, żeby poleżeć na trawce, tylko jak najbardziej jest to czas na to, żeby się ruszyć, bo problemy finansowe tutaj w maju, jeśli nic z tym nie zrobisz. Co dla naszych par? Kochany bliźniaku, dla Ciebie. Mhm. Twój partner, partnerka. Mhm. Okej. Dobrze. Moment. No przede wszystkim tutaj jesteś w konflikcie ze swoim partnerem, jesteś w konflikcie ze swoją partnerką. Yy, u Ciebie pokazują się yy, trudne czasy, zmiana punktu widzenia, yy, omijanie trudności. Mamy tutaj do czynienia z szalonymi kochankami. Patrząc na karty twojego, yy, twojego partnera, twojej partnerki, to jest strata, rozczarowanie, smutek, yy, smutek, yy, smutek w uczuciach. Ale kochany, tutaj problem polega, tutaj problem polega na tym, że ten problem dotyczy Ciebie, tak? Yy, bo ci szaleni kochankowie, trudne czasy i tak dalej, i tak dalej, dotyczą tego, że Twój partner czy Twoja partnerka, tak? Przychodzą do niej jakieś szybkie wiadomości, może ktoś życzliwy serdecznie donosi, yy, może tego typu, może tego typu sytuacje. W każdym bądź razie pod wpływem tych wiadomości Twój partner dowiaduje się o tym, że Ty jesteś tutaj w jakiejś sytuacji romansowej, tak?
Jesteś w jakiejś sytuacji romansowej z osobą, która jest stanu wolnego, najprawdopodobniej tak, jest to singiel, singielka, osoba, która naprawdę dobrze sobie radzi finansowo, niezależna, tak. Jest to osoba, która na pewno mm, lubi romansować, lubi chodzić w związki takie luźne, w przygody i, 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 i tego typu rzeczy. Także tutaj na maj takie po prostu informacje. Tarot jest po to, aby, aby pewnym sytuacjom zapobiec, aby pewnym sytuacjom można było wyprostować lub zadziałać, póki jeszcze czas, tak? Więc jeśli te informacje, te szybkie informacje jeszcze do Twojego partnera nie dotarły, to masz szansę tutaj właśnie słuchając tego czytania naprawdę być czujnym, yy, zakończyć tą relację, yy, albo po prostu podejść do tego partnera czy partnerki uczciwie, bo naprawdę to, to Twojego partnera, Twoją partnerkę będzie kosztowało bardzo, bardzo dużo uczuć, bardzo e, zranionych emocji, tak? I Twój partner, Twoja partnerka będzie zastanawiała się nad podjęciem decyzji o odejściu z tego związku, jeśli po prostu te informacje do niej dotrą. Natomiast proszę pamiętać o tym, że ze strony, ze strony Twojej kochanki, Twojego kochanka nie ma tutaj w Twoim kierunku jakiejś, jakiejś miłości. Nie jest to relacja, gdzie Ty będziesz, um, gdzie Ty będziesz budować z tą osobą nowy związek, bo ta osoba, nawet gdybyś Ty chciał, to ta osoba z Tobą po prostu tej relacji budować nie będzie. Ta osoba jest po prostu, to jest uwodziciel, to jest romantyk, to jest ktoś, kto jest zakochany w romansowaniu. On zawsze udaje tylko, że to miłość, tak? Jeśli chodzi o związki, to z tego może być tylko i wyłącznie romans, tak? Tylko z tą osobą może być tylko i wyłącznie romans. Więc to czytanie jest takim jak gdyby ostrzeżeniem dla Ciebie, jest takim wskazaniem, abyś odzyskał równowagę w dawaniu i braniu, tak? Równowagę w dawaniu i braniu, abyś zastanowił się nad tym, aby Twoje życie wróciło jak gdyby do tej równowagi. Nawet jeśli coś takiego się w Twoim życiu tutaj po prostu wydarzyło, jeśli coś takiego miało miejsce, to po prostu rozważ w swoim sercu, czy, czy Twój partner, Twoja partnerka jest rzeczywiście osobą, z którą chcesz być, bo, bo gdyby naprawdę tak było, to myślę, że nie, nie zjawiłaby się tutaj inna osoba w Twoim życiu, tak? Jeśli, jeśli tak jest, to znaczy, że tak naprawdę czegoś Tobie w tym życiu brakuje, czegoś szukasz, tak? Myślę, że zawsze, zawsze, kochani, warto tego, co szukamy, poszukać przy osobie, z którą jesteśmy, tak? W tej osobie, z którą jesteśmy. Spróbować odnowić tą, tą relację. Jeśli stwierdzicie, że nie, że to nie jest to, czego szukacie, no to wtedy jak najbardziej należy się rozstać, należy się rozejść. Natomiast tą próbę zawsze, zawsze należy, należy podjąć, ale przede wszystkim należy otwarcie o tym rozmawiać, tak, aby tej drugiej stronie, tej drugiej osobie Nie zafundować czegoś takiego, nie zafundować naprawdę straty, żałoby, rozczarowania w uczuciach, smutku. To są rzeczy po prostu zupełnie zbędne i, i, i przede wszystkim nie zafundować sobie, nie zafundować sobie, sobie konfliktu. Tutaj naprawdę na skutek, na skutek dotarcia tych, do, dotarcia do tych, tych wiadomości, do, do, do Twojego partnera, to tutaj może dojść nawet do takich po prostu potyczek um, fizycznych, tak? Także tutaj emocje naprawdę, um, emocje po prostu skrajne. Także bardzo proszę, zwróćcie kochani, zwróćcie kochani na to uwagę. Ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze czytanie. Miło mi było jak zwykle spotkać się z Wami. Zapraszam do spotkania ze mną w czerwcu i z moimi kartami oczywiście. Wszystkie osoby, które potrzebują konsultacji prywatnej, czytania prywatnego, sesji prywatnej, zapraszam mm, przez Messenger, tak? Można do mnie pisać, proszę wysłać, proszę wysłać wiadomość. Ja zawsze w miarę możliwości odpowiadam jak najszybciej, wtedy możemy się po prostu na taką, na taką sesję indywidualną umówić. Życzę Wam, kochani, pięknego, słonecznego maja, cudownej pogody i do zobaczenia w czerwcu. Dziękuję Wam pięknie.